Tutaj wieś Bohoniki i to jest jedna z tatarskich wsi, którą Jan trzeci Sobieski w siedemnastym wieku nadał Tatarom. I do tej pory tutaj Tatarzy mieszkają i z katolikami też w spokoju tutaj razem żyją.
Jestem Zofia Bogdanowicz. A my tak po swojemu говорим. Ja żyję w Bohonikach już przeszło pięćdziesiąt lat. A pochod, pochodziła z Malawicz Górnych, a teraz u Bohonikach. Тут wyszła za mąż, miała mąż, męża z Bohonik.
Tutaj za mną jest zabytkowy meczet z dziewiętnastego wieku, drewniany. No i co ciekawe, że on wyglądem bardziej przypomina nasze podlaskie cerkwie niż te meczety, które budują na przykład na Bliskim Wschodzie. Tutaj w Bohonikach jest mizar, czyli cmentarz tatarski. Groby Tatarów wszystkie patrzą w jedną stronę, czyli w kierunku Mekki, a to jest Hamaił, czyli taki tatarski modlitewnik. Tutaj też drugi jest mizar zabytkowy i on jest tak stary, że ludzie zapomnieli nawet, że on był, a potem znowu odkryli, że on tutaj był. No, to było to z samych początków osiedlenia się Tatarów tutaj na tej ziemi. Tutaj w tym domu jest agroturystyka. No i tutaj w Bohonikach też jest zajazd u Mahmeta i tu też tatarskie jedzenie mają pyszne, na przykład pierekaczewnik. A tutaj mi przynieśli moją ulubioną tatarską potrawę, czyli kartofloniki. No i Bohoniki to dla mnie jedno z moich ulubionych miejsc na świecie. Nie tylko dlatego, że mam sentyment przez dziadka, ale też dlatego, że tu piękna przyroda. Zobaczcie, jak tu zielono i pięknie.